Architekt na tropie tanie a dobre w Action. Zapraszam na odcinek, zobaczymy, co jest w środku. Chyba dorwałam produkt, który niebawem zniknie ze sklepu. Bingo! Leżak wykonany z bambusa z takim sznurkiem. Myślę, że to jest super pomysł, żeby zmienić swój taras, balkon, odświeżyć go. Jak jest ciepło, to aż chce nam się bardziej żyć. Jak chce nam się bardziej żyć, to nagle przychodzi energia na co? Na sprzątanie. I żeby sobie zrobić to sprzątanie, organizacja, ja jestem po takich organizacjach w swoim domu, trzeba to mądrze rozplanować, ale też mieć um, takie pojemniki, miejsca do segregacji, bo inaczej wam to nie wyjdzie. I zobaczcie, taka szuflada na przykład mm, ma wyższą głębokość i możemy zorganizować w obrębie szuflady dwie szuflady i poorganizować na przykład sprzęty, e, jakieś rzeczy biurowe, spinacze, ale także na przykład w kuchni, zobaczcie sztućce, żeby wszystkie nie latały, mają przegródki i sprawa gotowa. I te w Action, powiem wam, pojemniki są całkiem spoko w różnych cenach, ale niezbyt wysokich, więc szybko ogarniecie porządek w domu. Coś nam się zabrało na porządki i organizację. A co powiecie o rozsądnej organizacji w lodówce? Tu trzymamy w wodzie warzywa i owoce, przez co mają się dłużej utrzymać w świeżości. Pomysł nie głupi. No i tych pojemników na żywność jest bardzo dużo w różnych rozmiarach, także każdy może swobodnie zorganizować swoją lodówkę. To jest wiralowy taki regał, półeczka ścienna. I bardzo on jest fajny, ma ciekawy kształt. Możemy zrobić kompozycję kilku z nich. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć to niewiele, ale na tym się wydatek niestety nie kończy. Jeśli chcecie, żeby to wyglądało ładnie z bliska, to musicie trochę pracy poświęcić nad tym produktem, bo trzeba trochę go wyszlifować. On nie jest taki idealny i moim zdaniem pomalować własnoręcznie, by było to idealnie pokryte farbą i tutaj nigdzie nie było szorstkie, ale jak naniesiecie trochę pracy i kasy, to na pewno ta półeczka będzie Was bardziej cieszyć. Ale o tym musiałam powiedzieć, żebyście sobie tak nie myśleli, że wiecie, przytargacie do chaty. Ale tak, w czterech dyszkach myślę, że się zamkniecie na sztuce, żeby efekt był bardziej wow. Tak jak gotowej sztuki i dekoracji nie lubię, tak te zatrzymały moją uwagę i powiem Wam, jestem bardzo dla nich na tak. Bardzo podoba mi się e, kompozycja i użyte kolory, jak również ten motyw wypukłości na krawędziach kwiatowych. I te kolory, które są tu użyte, mogą mega podbić wnętrze, przestrzeń, nadając takiego żywego akcentu, bądź uwypuklając jakiś kolor użyty w projekcie. dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt pięć mega na tak. Bardzo lubię w Action te wszystkie drewniane podstawy, a ta malutka zwróciła moją uwagę, bo możemy tutaj sobie wyeksponować biżuterię, czy w łazience, czy w sypialni. Super. Ja uwielbiam takie szklane bomboniery, słuchajcie. Ta zasługuje na uwagę, naprawdę jest porządnie wykonana, ale co fajne, słuchajcie, teraz zbliżają się wesela, baby shower, takie różne okazje, albo też możemy w kuchni takie trzy postawić i e, wsadzić tutaj różne rzeczy, które chcemy przechować. E, to zawsze robi taki efekt wow i ona kosztuje dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt pięć. Powiem Wam, że w Action można naprawdę znaleźć fajne rzeczy, ale nie jest ich aż tak super wiele dobrej jakości, ale to słuchajcie, ta lampka L E D, bardzo podoba mi się jej nakrapianie, takie y, przydymione, ciemne szkło. Ono oczywiście ma zintegrowaną żarówkę i kosztuje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć, ale jestem tylko na tak dla tego koloru. Ten mi się podoba. No to jak się szykujecie na jakiś piknik albo odwiedziny znajomych, bardzo fajne są te ryflowane kubeczki na herbatę albo lemoniadę cztery czterdzieści dziewięć i na małe espresso, żeby komuś kaweczkę zrobić. Też mamy tutaj kubeczek trzy czterdzieści dziewięć. Bardzo lubię ten dział do majsterkowania i remontów w Action. Słuchajcie, ważne jest, żeby mm, podczas remontu oczywiście wszystko zabezpieczyć. Pamiętajcie o tym, że gdy użyjemy niewłaściwej taśmy, ona może zwulkanizować pozostawiona na dłużej albo może nam oderwać kawałek farby, mm, ściany czy jakiegoś tam elementu. Tego nie chcemy, więc musimy stosować te bardziej delikatne, e, czyli tak jak ta fioletowa, niebieska. I te taśmy są zawsze bardzo drogie w sklepach budowlanych, a tu w Action pięć dziewięćdziesiąt to jest mega dobra cena, więc to Wam bardzo polecam. Miał być przegląd co do domu, no to chyba jest do domu. Czy znacie to uczucie, kiedy otwieracie szafę i coś Wam w niej nie pasuje? I nie są to ubrania. Różnorakie wieszaki. Taki, taki, wysoki, niski, jeden szerszy, drugi cieńszy. To daje taki efekt chaosu i niezadowolenia, jak zaglądamy do szafy. Żeby było nam lepiej, wyjmijmy je i zróbmy tak, żeby były te jednolite. Jeśli nie mamy tak, żeby sobie zrobić jednolite wieszaki we wnętrzu, kupmy sobie. Te welurowe będą super opcją, bo zajmują bardzo mało miejsca, są jednolite i nie pohaczą ubrań. Kosztują jedenaście dziewięćdziesiąt pięć. Zaczynamy porządki, organizację, jak jest ciepło. Już wychodzę i nagle patrzę na te świeczniki. Słuchajcie, one są naprawdę przepiękne, urocze. Bardzo podobają mi się kolory, takie wiecie, pastelowe, e, intensywne, ale zarazem jakby takie rozbielone, zmleczone. No, bardzo urocze. sześć czterdzieści dziewięć za sztukę i myślę, że do niejednego wnętrza wniosą wiele radości i koloru.